Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w piękny, słoneczny dzień. Nie wierzę, że już październik za nami. Dzisiaj zapraszam na Denko. Dosyć sporo kosmetyków udało mi się zużyć, także myślę, że pielęgnacja jest na tip-top. I zacznijmy od produktu, o którym ciągle mówię. Super Facialist, uwielbiam, nie wiem, która już to jest moja buteleczka. Jest to taki oczyszczający olejek z witaminą C, rozświetlający. Ja go używam po zmyciu makijażu, ale przed myciem twarzy produktem, jakimś pianką czy żelem. Ubóstwiam, super domywa, do tego jest idealny, to jest olejek do masażu twarzy. Kocham po prostu ten produkt, mam oczywiście już nową buteleczkę w łazience. Zużyłam peeling z Deli Cosmetics Plant Essence i on był w ogóle z łupinami orzecha, tak. Bardzo fajny peeling, dawno nie miałam peelingu, bo przez jakiś czas nie używałam, ale wiem, jak ważne jest złuszczanie też naskórka. Przed tymi maseczkami jednak powinno się użyć peeling. I ten był bardzo fajny, teraz w ogóle mam fajny z Ziai, ale on był bardzo fajny, on był taki bardzo gęsty, jak taki żel i właśnie widoczne te łupinki z orzecha, ale był naprawdę bardzo fajny i bardzo, bardzo wydajny przede wszystkim. Zużyłam balsam do ciała, bardzo się cieszę. Z Nivea Soft, Boże, ile on czekał na swoją kolej. Dostałam go jeszcze w poprzedniej pracy na Secret Santa, czyli jakieś 2 lata czekał. I właśnie dlatego nie <laughs> lubię kupować tak dużo balsamów, bo mam aż tyle i tyle muszą czekać na zużycie. A kiedyś to był w ogóle mój ulubiony produkt. Ja go chyba jeszcze używałam do twarzy, jak byłam dużo, dużo młodsza. Bardzo lubię ten zapach w ogóle właśnie tej serii Soft. Maska do włosów z Gliss Kur, Schwarzkopf gliss kur Protein, o właśnie, to jest ta proteinowa, ja ją chyba widziałam u Magdy na vlogu i udało mi się tutaj właśnie w Anglii kupić i była bardzo, bardzo dobra. Maski ja zawsze używam po fioletowym szamponie, także one muszą bardzo dobrze działać, bo te włosy są jednak, wiecie, takie wysuszone, takie tępe się robią po fioletowym szamponie, także zawsze maska wjeżdża i ta była naprawdę, naprawdę dobra i bardzo chętnie ją kolejny raz kupię. Tu w ogóle zużyłam maseczkę i ta maseczka to jest w ogóle maseczka z Tesco i ona była strasznie mała w okolicach czoła. 1/3 czoła miałam w ogóle niezakrytą, a reszta była wszystko ok. <laughs> I to jest kolagenowa w ogóle maseczka, ale tego Tego płynu w środku to był nawet nie płyn, tylko taka galaretka prawie, było tak gęste, było tak strasznie dużo, że ja sobie na całą twarz, no nie dość, że na to wszystko to, co maseczka nie zakryła, nałożyłam jeszcze na tą maseczkę, na całą szyję i dekolt. Tyle tego w środku było, także już pominimy fakt, że maseczka jakaś krótka na osoby z bardzo malutkim czołem, <laughs> ale było bardzo dużo produktu, także mogłam sobie wszędzie to nałożyć. Tutaj mam tonik z Balei. Bardzo fajny. Nie mogę, a no w sumie to jest tylko napisane pielęgnacyjny tonik do twarzy, jest po polsku. Myślałam, że nic nie przeczytam, bo jest po niemiecku z przodu, ale to był taki zwykły tonik, bardzo tani, bardzo przyjemny, delikatny. Żałuję, że nie kupiłam więcej. Isana olejek pod prysznic, bardzo znany olejek do mycia pędzli i gąbek. <laughs> Rewelacyjnie domywa gąbki, właśnie do tego ten olejek używałam, mam na szczęście drugi, ale wystarczył mi chyba na rok. Za każdym razem gąbeczkę nie myję, bo pędzle czasami myję mydłem, ale gąbeczkę zawsze tym, bo ją idealnie doczyszcza z każdego podkładu, przynajmniej ten, który ja używam. Jest super produkt, także polecam. Krem na noc z Ziai, to jest ten taki sławny, bo ja właśnie nie bardzo słyszałam, ale siostra mówiła, że on jest taki bardzo sławny ze względu na bardzo dobry skład. Krem regenerujący na noc. I tu jest fitosterole, bioaktywny olej canola, botaniczne masło shea, liporegenerujące glicerydy kokosowe, ultranawilżający kwas hialuronowy, więc brzmi dobrze, 99% składników pochodzenia naturalnego i właśnie z tej serii mam teraz peeling, który jest bardzo fajny, ale krem jest naprawdę super, jest i będę musiała popatrzeć, czy nie ma go tutaj gdzieś do kupienia, był bardzo, bardzo fajny, bardzo fajnie mi się sprawdził. Kolejna maseczka, ta była z Primarka, była fajna, a z awokado. Żel z Isany, wersja taka limitowana letnia, kokosowo-ananasowa. I nawet Adam nic nie mówił, <laughs> tam pod prysznic, on nie lubi kokosa. Pięknie pachniało, nie jakoś mega tak intensywnie kokosem, ale to był taką czuć było, wiecie, delikatną pina coladę. Także bardzo fajny żel. Rzęsy chciałam pokazać, bo super rzęsy i dzisiaj założyłam je ostatni raz i już pójdą do kosza, bo miałam już je no kilka dobrych razy i stwierdziłam, że czas kupić nowe, bo już wiecie, już jest trochę tego i maskary nie do czyszczenia, no już długo je mam, myślę, że po prostu czas kupić nowe i stwierdziłam, że jeszcze dzisiaj sobie założę i nie wiem, czy jesteście w stanie powiedzieć, jakie Są takie po prostu wydłużone, naturalne i wczoraj miałam, jak spotkałam się z koleżankami i właśnie pytała, jakiej maskary, czy jakąś maskarą tak wyciągnęłam ładnie rzęsy, bo wyglądają tak bardzo naturalnie. I po prostu myślały wszystkie, że mam po prostu swoje rzęsy po prostu tak wytuszowane ładnie. A to są te rzęsy. Ostatnio coś <laughs> zaczęłam sobie doklejać rzęsy, przypomniałam sobie o nich. Eylure. Wydaje mi się, że je kupiłam w Tesco. Jestem prawie pewna, więc jak będą, na pewno jeszcze je kupię. I to jest Feather Light Feel. W ogóle właśnie ich nie czuć, bo często te takie gęstsze jak kupowałam, to wiecie, czujecie je na oczach i przy każdym mrugnięciu tak jest ciężej po prostu na tych oczach, a tych praktycznie nie czuć w ogóle. I to jest właśnie taki soft and natural look. To dokładnie tak wygląda. Bez rzęs i właśnie takie po prostu długie, cieniutkie i takie jakby po prostu były ładnie wytuszowane. Bardzo ładne i postaram się właśnie poszukać tych i kupić je ponownie. Szampon Pantene Pro V Silky and Glowing. Bardzo często wracam i staram się też czasami kupić po prostu inną wersję. Bardzo fajny szampon, bardzo dobrze domywał, bardzo lubię. Teraz wypróbowałam z Garniera, bo jest bananowy. <laughs> A ja bardzo lubię produkty bananowe do włosów, także chciałam próbować, ale do tych często wracam. Kolejne mydełko u mnie chyba, mam wrażenie, że w każdym denku musi być ten do uzupełnienia <laughs> mydełko z Dove. Batiste, tropikalna wersja, suchy szampon. Używam czasami taki na drugi dzień, troszkę odświeżyć te włosy. Staram się jak najmniej, bo praktycznie myję głowę codziennie, zwłaszcza jak trenuję, nie wyobrażam sobie nie umyć i mieć taką spoconą głowę, więc muszę wtedy umyć. Ale jeżeli akurat nie trenuję i na drugi dzień gdzieś nie wychodzę, to po prostu psiknę sobie to, żeby te włosy były takie fajne, odświeżone. Teraz mam w ogóle z Balea i tak ładnie pachnie. Mydełko Cherry, chyba ostatnio też je pokazywałam, przepięknie pachnie, bo jest takie bardzo, bardzo czereśniowe. Nie wiem, ja chyba lubię po prostu bardzo, nie czereśniowe, tylko wiśniowe, sorry, cherry to jest wiśnia. Przepięknie pachnią, także kupiłam ponownie. Kolejna maseczka w płachcie Isana, ta była bardzo fajna, bardzo nawilżająca, taka chłodząca wydawało mi się i tak mega nawilżająca. Też ją właśnie niedawno robiłam, bardzo fajna. I tutaj jeszcze maseczka z Primarka. To była taka ok, jakiegoś szału nie zrobiła, była ok. O, ten mus. O, zużyłam dwa produkty do ciała w ogóle. I to jest nawilżający olejek do ciała w piance z olejem Monoi. I on pachniał obłędnie. Wspominałam wam już o tym produkcie. Przede wszystkim się go fajnie nakładało, bo on W ogóle fajny, to sama konsystencja jest fajna tej pianki, ale on się bardzo szybko wchłaniał i ta skóra była taka po prostu widać taka zdrowa, nawilżona i do tego pięknie pachniała. Produkt genialny, bardzo chętnie jeszcze sobie go kupię w innych wersjach zapachowych również. Zużyłam dwie te maski sławne z Isany. Maska do włosów, te jednominutowe, olejek arganowy i żurawina. Piękne były włosy po nich, bardzo fajne. Rozumiem, że taki szał zrobiły, bo efekt jest naprawdę bardzo ładny. I też fajna opcja, gdzieś sobie, jak jedziecie, wziąć sobie po prostu taką jedną, zamiast brać całą odżywkę. Zużyłam z Lirene serum C plus, witamina C plus E, skoncentrowane Stimu Serum, niby na dzień i na noc. Ja używałam je na noc, ale nie polubiliśmy się. Nie spodobała mi się ta konsystencja, że on był taki lepki. Nie wiem, czy mieliście taki produkt, że bardzo szybko wysychał, więc trzeba go szybko rozsmarować, bo to był taki gęsty żel i potem te ręce były takie lepkie. Absolutnie mi się to nie podobało, nie mogłam się doczekać, jak skończę ten serum. Także tego na pewno nie kupię. Ponoć też z witaminą C chyba, tak? Nie powinny być w jasnych buteleczkach, aż tak się tak nie <laughs> orientuję. Ale nie do końca mi podeszło i na pewno tego już nie kupię. Nie lubiłam tego efektu, bo jeszcze ręce umyjecie, ale na tej twarzy czułam, że ona była taka, nie, to nie dla mnie. Bardzo fajna maseczka, już ją chyba miałam z Isany, te podwójne, z Avocado Glow z retinolem. Bardzo, bardzo lubię wciąż wracać. Jezu, kiedyś tylko takie używałam i nie mogłam się w ogóle długo przestawić na te w płachcie. A teraz no preferuję w płachcie, bo są tak szybciej, wiecie, można je zmyć. Ale te również lubię i również używam. Zużyłam jeszcze tą maskę, one te Kimoko. One są z Rossmanna, bardzo fajne są. Ta wersja była z kolagenem i z aloesem. Chyba są trzy w sumie, wydaje mi się. I one są bardzo fajne, bardzo ładnie nawilżają. Super. Zużyłam jeszcze płatki pod oczy. Jedno tylko opakowanie, bo używam te, które mam w pudełeczku. Z Balea, takie piękne, turkusowy kolor był taki. Hydrożelowe płatki pod oczy. Bardzo lubię. Nie zjeżdżały w ogóle i powinnam sobie płatki zrobić. Chyba nie robiłam w tym weekendzie. I ostatnią rzecz to są lakiery hybrydowe. Zużyłam bazę top i kolor 032 Biscuit, taki bardzo jaśniutki różowy.
I wiecie co, muszę w ogóle, nie wiedziałam, że jest taka różnica, poszukać proteinowych. Teraz już w ogóle już kupiłam z Claresy, także zobaczymy, jak się sprawdzą, ale proteinowe i one są wtedy te bazy grubsze, żeby mogła bardziej zostawiać na paznokciach i nie spiłować wszystkich, wtedy paznokcie są mocniejsze. Ostatnio obcięłam, bo właśnie coś mi się zrobiły znowu takie miękkie, bo za bardzo <laughs> je spiłowywałam. Także muszę nas razem popatrzeć, ale zobaczymy jeszcze, jak się ta Claresa sprawdzi, bo jeszcze nie używałam ostatni raz właśnie te, co te robiłam, to była jeszcze ta, ale to są te miniaturki, które miałam w zestawie po prostu startowym, jak kupowałam lampę z Semilaka. Ale kolor ten różowy był ładny, taki wiecie, klasyczny, bardzo blady róż. I to tyle z mojego denka. Myślę, że dosyć sporo zużyłam. Prawie skończyłam peeling. Myślałam, że będzie w tym denku jeszcze peeling do ciała, ale mam jeszcze jedno użycie i ostatecznie miałam wczoraj robić i nie zrobiłam, także i tak dobrze, bo sporo peelingu również zużyłam. Bardzo się cieszę, że pamiętam o tym i że zużyłam przede wszystkim dwa produkty do ciała, bo u mnie z balsamowaniem mam też takie etapy, że czasami używam balsamu dwa razy dziennie, i rano, i wieczorem, a czasami nie mam po prostu ochoty nawet <laughs> wieczorem, ale ostatnio się pilnowałam, zwłaszcza z tą pianką, naprawdę polecam, bo można szybko i taki sama aplikacja tego produktu jest bardzo fajna i bardzo szybko się właśnie wchłania i pięknie pachnie, więc jestem ciekawa innych wersji. W ogóle zapomniałam, jak wyciągałam sobie krem do rąk tutaj na toaletkę, że mam w piance krem do rąk. No ale ten już wyciągnęłam z Balei, także zużyję najpierw, a potem piankę, bo to też może być właśnie fajny taki, wiecie, gadżet, jak mydła w płynie, w piance też są takie fajne. <laughs> Dobra, kochani, ja się z wami już żegnam, życzę wam cudownego dnia, cudownego weekendu, bo oglądacie to w piątek, także weekendzik przed nami, kolejny. Pozdrawiam, kochani, bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!